No siema, siema. Tak kończą niegrzeczne liski. Kurna jego Olek. Chodził lisek koło drogi, aż wyciągnął sobie nogi. No ale tak na poważnie to zobaczcie. Kolejne, kolejne, kolejne znalezi- znalezisko w mojej historii <laughs> rakarza, bo ja, jak już dobrze wiecie, mam szczęście, żeby te padłe zwierzęta sobie podczas, podczas różnych spacerów znajdować. I tutaj mi się trafił teraz, zobaczcie, jakiś martwy lisek, kurde. Już chyba trochę tutaj leży, pewnie padł gdzieś tak jakoś przed tymi, e, przed tymi śniegami ostatnimi. No, słuchajcie, będzie trzeba go sprzątnąć. Będzie trzeba go sprzątnąć, ale zobaczymy, czy on w ogóle się... O kurde, już będzie trzeba go sprzątnąć. Powiem wam, że... O kurwa, ale przymarzł, ja pierdzielę. Cholera jasna, żebym tylko teraz bana nie dostał za <laughs> bezczeszczenie zwłok, ale to nie jest bezczeszczenie zwłok, tylko ja go muszę, słuchajcie, wynieść w jakieś... O kurwa, ale waży, wam powiem, że sporo wody naciągnął. Zaraz jak mi spadnie na buty, to będzie ładna aferka. Ach. Dobra, niech tu sobie poleży. Może na razie go nie będę zakopywał. Wpadniemy za jakieś, no pokażę wam za jakiś może miesiąc, dwa, za trzy miesiące, jak on tam będzie wyglądał. Czy się troszeczkę zmieni? No zmieni się na pewno. A, żebym umiał oprawiać ze skóry takie liski, to by było <laughs> kawałeczek futerka już do, do oprawienia. Albo szal z takiego lisiego ogona. No nic, na razie, do następnego. Trzymaj ta się, cholera jasna.